Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Dziewczęta, dzisiaj film ze stylizacjami. Nagrałam kilka, mam dla Was kilka propozycji. Zacznę od stylizacji, którą mam na sobie. Kolczyki to jest samoróbka, czyli coś, co wykonałam sama i powstały one z ozdób, z ozdób takich przy butach. Po prostu kupiłam kiedyś w second handzie buty, pamiętam, nie wiem, za dwa złote, jakoś tak, tylko dla tych ozdób. Zdezynfekowałam je tak dalej, podcinałam co było trzeba i zrobiłam sobie kolczyki. Sukienka to jest u mnie nowość, to jest Karen Millen, bardzo, bardzo wygodna. Nie wiem, jaki to jest rozmiar, tam była dwójka napisana, a jaki to jest rozmiar, to nie mam pojęcia. Jest na podszewce, więc raczej nie prześwituje <laughs> I ogólnie jest bardzo, bardzo wygodna, więc to jest stylizacja na początek tego filmu, dziewczęta. Stylizacje, które dla Was tutaj przygotowałam, te propozycje, są takie troszeczkę na załamanie pogody, można powiedzieć. Może niektóre nawet takie bardziej jesienne, ale wiecie, że w second handach kupuje się to, co jest i to, co nam się podoba, nie zwracając uwagi na dany sezon. No oczywiście są wyjątki, już wspominam, już kiedyś nawet o tym wspominałam, że jeżeli ktoś szuka tak ubrań po prostu na daną chwilę, no to wiadomo, ja patrzę pod innym kątem. Także dziewczęta, to co dzisiaj dla Was tutaj przygotowałam, to będzie po prostu i lato, i jesień. No i dobra, to zaczynamy. Nie mam żadnych butów Wam do pokazania, dziewczyny, bo, bo nic nie zamawiałam. <laughs> Także wszystko dobrze. E, tylko tak, nie wiem, czy ta torebka była przeze mnie kiedyś pokazywana, ale chyba tak, jest to skórzana torebka vintage, taka typu shopper, taka większa, bardzo ładna. Z tej strony tak się prezentuje, a tutaj jest jeszcze dodatkowo taki, um, taki wzór. Jest bardzo fajna, to jest takie gorzkie, gorzkie kakao. Czekajcie, dziewczyny, czekajcie. Dobra. I teraz lecimy dalej. Kolejna y, propozycja to jest żakiet, taki oversize'owy, zostawiam go w takiej formie, w jakiej jest. Y, Jest to bardzo fajna kolorystyka, dużo jest tutaj różu, y, jest to fuksja i taki jeszcze tutaj gdzieś zaznacza nam się kolor taki jaśniejszy, różowy, dziewczyny. Bardzo dobrze się czuję w tej, w tym żakiecie. No i dobra, moja stylizacja, dziewczęta, jest Jest taka, że żakiet potraktowałam właśnie jako sukienkę, bardzo lubię tak, tak robić. Natomiast też mam taką tiulową spódnicę, tylko już nie nagrywałam dla Was tej stylizacji i dużo teraz y, bardzo chętnie sięgam po te tiulowe y, właśnie spódnice, które mam w przeróżnych kolorach. No ale dzisiaj postanowiłam coś innego Wam pokazać. Jeżeli chodzi o skład tego żakietu, od rana wszystko piorę, dziewczyny, bo ostatnio nakupowałam potąd ciuchów, już Wam pokazywałam pierwszą część z worów, później był film taki, kupiłam coś tam, to też takie wory i jeszcze będzie trzecia część <laughs> tych filmów, więc jest tego sporo. Hmm, nie ma tu żadnej metki. Także dziewczyny, to jest yy, kolejna, kolejna stylizacja, kolejna propozycja. Teraz dziewczęta, taki golf i wycięłam z niego metkę. To jest stylizacja taka jesienna. Kupiłam sobie specjalnie do tego y, swetra brązowe takie rajstopy kryjące, które są bardzo dobre gatunkowo. Ja je zamówiłam na Zalando, to jest taka firma, nie wiem jak ona się nazywa, już zapomniałam, która się w tych rajstopach specjalizuje wręcz. One są jakościowo cudo. No i myślę, że te rajstopy to mi się szybko nie porwą. Wzięłam sobie taki kolor brązowy, dawno takiego koloru poszukiwałam, bo powiem Wam szczerze, że są przeróżne odcienie brązu, jeżeli chodzi o rajstopy, ale wiadomo, jest czterdzieści den, jest sto den i tak dalej. Natomiast ym, różnią się te rajstopy jakością. Różnią się po prostu jakością i w końcu znalazłam idealne. Nie były tanie, bo powiem Wam szczerze, chyba dwieście złotych za te rajstopy zapłaciłam, więc to jest bardzo dużo, ale jestem już w tym momencie zadowolona. Dzisiaj pierwszy raz miałam na nodze, właśnie w tej stylizacji i naprawdę powiem Wam szczerze, że zrobiły na mnie bardzo dobre wrażenie. Teraz koszula dziewczyny, która wygląda identycznie jak koszula Versace. Czy mogę nazwać ją podróbką? Nie, dlatego że nigdzie tutaj nie ma napisu Versace. Bo gdyby był napis Versace i byłaby nieoryginalna, wówczas mogłabym powiedzieć, że, że jest to podróba. <laughs> A to jest tylko materiał i sam zamysł. I mówiłam Wam kiedyś, że kupiłam na Zalando oryginalną koszulę od Versace. Tragedia jak cię mogę. Po prostu poliester taki sam jak ta sztuczna, identyczna. Tylko że tamta kosztowała tysiąc sześćset złotych, a ta kosztowała chyba trzydzieści sześć złotych. To jest y, znacząca różnica. Także y, ja już po prostu powiedziałam, y, że chyba ogólnie markę Versace, Versace jeans i tak dalej sobie odpuszczam kategorycznie. Mimo że tam te leginsy na przykład lubię, ale też już mi faza na nie przeszła. Mam adidasy, których ani razu jeszcze nie założyłam, ale w niedzielę piknik mamy taki w przedszkolu u syna, więc myślę, że wtedy te mm, adidasy założę. Także tak to wygląda. Bardzo się cieszę, że mogłam sobie taki zamiennik kupić w lumpeksie i nie mam wyrzutów sumienia z tego powodu. Więc jest identyczna, naprawdę jest identyczna jak te od Versace. Versace jeans powiem, bo Versace może lepsza, lepsze szyjki z jedwabiu czy coś, chociaż też niekoniecznie, bo miałam już ym, sukienkę chyba. Właśnie tej droższej linii. Tragedia. Po prostu ja nie wiem, co tu się stało, ale no nie jest to jakieś teraz, słuchajcie, luksusowe. To nasze Versace.
Teraz dziewczęta, sukienka taka w rozmiarze trzydzieści osiem. Miałam ją zwężać, dopasowywać. Leżała w stercie oczywiście rzeczy, które czekają na przeróbkę. Natomiast okazało się, że jest wcale na mnie w miarę dobra, a to dlatego, że ma mnóstwo tutaj regulacji, co jest bardzo fajne. Zobaczcie, tutaj możemy sobie, specjalnie jednej tutaj części nie zapinałam, więc można sobie talię wyregulować. Tu jest dodatkowo zapięcie, możemy rozpiąć bądź też zapiąć. No i na dole też jest regulacja, już sobie dopasowałam tak, jak to ma być. Jest to sukienka taka bombka, bardzo fajna. E, bardzo dobrze się w niej czuję, dziewczyny. Fajne wstawki te jeansowe, to co też bardzo mi się podoba. Jak widzicie, jeszcze na moim kanale nie zrobiłam muzyki w tle, bo nie mamy kompletnie na to z mężem czasu. Natomiast mam nadzieję, że Wam to jakoś szczególnie nie przeszkadza, że nie ma tych, tego początku, że subskrybujcie i tak dalej, tego co zawsze się tam wyświetlało. Będzie trochę czasu, to mąż mi to ogarnie. I teraz tak, w składzie tutaj mamy czterdzieści procent wełny, osiemnaście procent poliakrylu, piętnaście procent poliestru, piętnaście procent poliamidu, dziesięć procent jedwabiu. Czyli jakby tak sumować wełnę z jedwabiem, to jest pięćdziesiąt procent super ekstra składu i pięćdziesiąt procent sztucznego, więc nie jest źle pół na pół, słuchajcie, gdzieś to jest wyczuwalne, że ta sukienka nie jest taka całkiem sztuczna, co mnie bardzo cieszy. No i przede wszystkim ja przepadłam ze względu na, na wstawki te jeansowe, które bardzo mi się spodobały. I tutaj od razu skojarzyła mi się, kurczę, zaczepiają mi się te samoróbki. Skojarzyła mi się właśnie ta torebka, która wystąpiła w tej stylizacji, ta, ta jeansowa. Kolejna rzecz to jest pelerynka, w której jestem może troszeczkę zakochana, jestem zauroczona nią, jakby nie patrzeć. Przepiękny kolor. Dziewczyny, pisałyście mi, Ewa pisała, jaki to jest odcień, więc jest to taki nietypowy niebieski, który bardzo mi się podoba. W środku jest czerwona wyściółka, co też jest po prostu śliczne. Ja sobie wywinęłam w ten sposób rękawy, niekoniecznie można tak nosić, można i tak. I y, ja uważam, że w ten sposób, zakładając czerwone rajstopy, tak jak ja to wystylizowałam, to zagięcie, podwinięcie wygląda dobrze, jest to takie nawiązanie i fajny taki zestaw się stworzył. Cieplutka rzecz, no i to jest propozycja taka jesienna, aczkolwiek wiecie, jak jest teraz z tą pogodą. Maj był, no brzydki, brzydka była u nas pogoda, przynajmniej tutaj u mnie na Podlasiu, to było bardzo zimno, więc nawet przymrozki i tak dalej, nieciekawie. Czerwiec, zobaczymy, jak się zapowiada, ale też yy, miałam tak, że patrzę w telefon, o siedemnaście stopni jest. Ja do samochodu, a w samochodzie pokazuje mi czternaście i pół. Mówię, gdzie te siedemnaście, no cztery stopnie, trzy stopnie uciekły, to troszkę dużo. I oczywiście stylizacja, rach, ciach, ciach. Niedobra, <laughs> jak zawsze. Do zmiany. Kolejna rzecz to jest lniany taki żakiet, dziewczyny, większy rozmiar. Widzę, że tutaj zgubił się guzik, muszę poszukać w szufladzie, czy mam go, bo często w praniu, podczas prania te guziki odstrzelają, potem je w kołnierzu tym znajduję, bo w bębnie latają.
Także muszę zobaczyć, czy go mam, czy nie mam. Może jest jakiś zapasowy albo i nie. Hm, trudno. I tu jest fajna opcja, że jest sznurek, bo jest to na mnie ogólnie duże. Ten kolor jest bardzo trudny, bym powiedziała, że paskudny. To jest taki łosoś, taki mm, kolor nietypowy, ale go założyłam. To po co ja go noszę, jak on jest taki paskudny? Ktoś by mógł, mógł powiedzieć. Słuchajcie, do tego założyłam taki fascynator, który uwielbiam, też taki właśnie różowy, koralowy i tak dalej. Bardzo go lubię, w identycznym odcieniu i dzisiaj w stylizacji założyłam go dobrze, bo gumkę przełożyłam pod moje upięcie, pod kucyka. Natomiast jak nagrywałam dla Was film, to gumkę miałam. Tutaj się zastanawiałam, dlaczego mnie to tak ciśnie, jakie to jest niewygodne. No słuchajcie, taka jest prawda, nie wiem, nie zauważyłyście tego chyba, bo nikt mi na ten temat nic nie napisał, albo nie chciałyście zwracać mi uwagi. Także dziewczęta, tym razem dobrze to założyłam, wystylizowałam. Pod spodem mam sukienkę marki Pretty Little Thing, czyli taką sieciówkę. Była nowa z metką, taka biała. Właśnie pod takie żakiety ją kupiłam, ale też fajnie wygląda ona bez odzieży żadnej na takiej, wiecie, bez żadnego żakietu. Teraz stylizacja dwuskładnikowa. Zacznę od przepięknego swetra, który jest bajkowy. Mamy tutaj to, co mamy. <laughs> Miasto. Jest śliczne. Nie chciałam za bardzo zakrywać tego, tego pięknego widoku, natomiast no gdzieś tam wpuściłam to do środka i troszkę tam tych budynków się schowało, jakaś tam ulica się schowała. siedemdziesiąt pięć procent rajonu, dwadzieścia pięć procent nylonu. Dobrze, i to jest w rozmiarze L. Do tego mam spódnicę już teraz. Dziewczyny, to była sukienka. Nie wiem, czy mam zdjęcie, czy nie, jak wyglądała przed przeróbką. Taka, ym, ostatnio pokazywałam z worów. To jeżeli ktoś chce zobaczyć, jak ona się prezentowała, to właśnie kupiłam takie dwie bajkowe kiecki, jedna beżowa i dodałam zdjęcie w tamtej na, y, w tej zdjęcie beżowej na Instagram wrzuciłam. Y, to, <laughs> Boże, jak ja pomotałam. Z dużą ilością biżuterii, y, a, te, a tę po prostu przerobiłam. Odcięłam górę, bo wygląda jak taka suknia ślubna. Nie założyłabym jej raczej nigdzie. Nawet tak ym, na obiad, jako taką koktajlową, natomiast y, po odcięciu już góry, w tym momencie jest to sukien-, spódnica dla mnie taka codniowa w zestawieniu ze swetrem. Jakoś tak mi się skojarzyło tutaj, y, że będzie to fajnie wyglądało. I dlaczego ja to ze sobą zestawiałam, już tłumaczę, dziewczęta. Mamy tutaj takie kwiaty, które są, ym, którym jest ozdobiona ta spódnica. Kojarzy mi się to z bluszczem. I tutaj są po prostu, dziewczęta, budynki. I często budynki zarastają bluszczem. I właśnie to jest pierwsza interpretacja. Druga to jest połysk taki i ogólnie te białe chmurki kłębiaste. Więc stwierdziłam, że ona jest taka kłębiasta, a tu są chmury i to jest też takie nawiązanie. Ostatnie dwie stylizacje na dzisiaj. Pierwsza to będzie z tym swetrem, znaczy druga też będzie ze swetrem, ale i z żakietem w pepitkę. Więc tak, sweter, który już wypielęgnowałam, mamy tutaj dwa łabędzie, jest on w kolorze żółtym, takie tutaj są piórka, jest przepiękny. To jest sweter vintage, miał gdzieś dziurę, już jest zaszyta, śladu nie ma. I on ma bardzo fajny kształt, jak się go założy, super, super ekstra wygodny.
Jeżeli chodzi o skład tego swetra, mamy coś tutaj? Nie mamy, ale to będzie, dziewczęta, ym, ramię, bawełna, wiskoza, coś z takich y, właśnie klimatów. I druga propozycja to jest ten żakiet właśnie z tamtym swetrem. Od razu jakoś tak się mi to przyciągnęło, nie wiem dlaczego. Od samego początku, jak tylko ten sweter przyniosłam do domu i powiesiłam go tutaj i on wisiał blisko tego żakietu, to ja od razu tak się to przyciągnęło. Mi się te rzeczy przyciągają jak magnes. Więc niekiedy mm, nie muszę się zastanawiać nad stylizacją, tylko one się jakoś same tak tworzą, więc y, stylizacja z tym żakietem, sweter pod spód, bo jak się zrobi jeszcze chłodniej, to sobie to założę, a nawet tak dla samego widoku, gdzieś to połączenie bardzo mi się podoba. Jest to żakiet, który Wam już wcześniej pokazywałam, ja go zwężałam, taliowałam bardzo mocno. Była z nim kiedyś stylizacja inna, na zasadzie, ale taka w sensie zapięty ten żakiet, też potraktowany jako sukienka z zabezpieczeniem w postaci jakichś tam spodenek. Także tutaj ze swetrem propozycja i kończę na dzisiaj, dziewczyny. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie też w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam bardzo serdecznie.